Duże gratulacje, Tomek, spektakularne zwycięstwo, bardzo szybkie. Nie wyszła ta walka poza pierwszą rundę i przede wszystkim wracasz do swojej kategorii, bronisz swojego pasa.
Witam Londyn! Nie będzie powtórki tego wywiadu, co dałem te 4 lata temu, bo u mnie nic nie jest nigdy gdzieś tam pod publikę, dlatego powiem tylko tak w skrócie, że dziękuję wszystkim za to, że przyszliście kibicować. Czułem to naprawdę.
To o samej walce i jakby o tych ostatnich miesiącach twojego życia, bo jednak były dwa super fighty w catchweightie z Mamedem, była wycieczka do kategorii ciężkiej, gdzie chciałeś spełnić swoje marzenia, teraz chyba nadszedł czas jakby stabilizacji i regularnego trzymania swojego pasa, bo to jest twój pas, to jest twoje królestwo, to jest twoja dywizja.
Dokładnie tak jak mówisz. Ja po prostu wykonuję zadanie, które gdzieś tam przede mną stawiają. To był kolejny level, żeby pokonać takiego doświadczonego, bardzo dobrego zawodnika. Wielki szacunek dla Przemysława, że podjął walkę ze mną.
No wiemy, Przemek tutaj ma swoich kibiców, przeprowadził tutaj wielu, wielu fanów, wielu swoich przyjaciół do hali. Trzeba było uważać na ten prawy taki overhand, prawy zamachowy, natomiast no ta akcja, fantastyczny prawy, długi i potem już no, byłeś też w swoim królestwie na macie, mogłeś to skończyć.
Znaczy, no powiem tak, Przemek wygranych ma około 23 walk, z czego dużo przez nokaut. Dlatego też wiedziałem, że muszę na to uważać, bo ten prawy jego, no to naprawdę robił spustoszenie.
Poczułeś choć raz?
Znaczy, no dzięki Bogu nie poczułem, bo jakbym poczuł, no to już bym tu leżał.
No ale nie leżałeś, dzisiaj tutaj wylądował na macie twój rywal. Generalnie powiedz, czy masz jakiegoś takiego rywala w głowie, z którym chciałbyś się spotkać w następnej walce?
Więcej powiem następnym razem. Dzisiaj już starczy tego opowiadania. Teraz idę na afterparty.
Milczący, zamknięty w sobie, zwycięski dzisiaj mistrz kategorii półciężkiej Tomasz Narkun.
Dziękuję, Londyn! Pozdrawiam!